Hej wszystkim! Wiem, że lubicie, kiedy tworzę odcinki z różnymi pomysłami na rysunek, czy na przykład na kartki świąteczne i wtedy bardzo często z nich korzystacie, więc ja się mega cieszę. I dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem właśnie z pomysłami, tym razem na świąteczne rysunki. Jeżeli chodzi o ten temat, to pamiętam, że podobny film robiłam w dwa tysiące osiemnastym roku. Nie pamiętam, czy było to rok temu, ale wydaje mi się, że chyba nie. Także jeżeli nie mieliście do tej pory pomysłu, jaki stworzyć rysunek na te święta, to dzisiaj przychodzę do Was z czterema pomysłami, dosyć prostymi do narysowania. W ostatnim odcinku pokazałam Wam, jak można zrobić takie bardziej wycinane, przyklejane, a dzisiaj możecie skorzystać również z takich małych rysunków do wyrysowania sobie na pierwszych stronach kartek świątecznych, o ile jeszcze będziecie je robić na przykład do prezentów. Do pierwszej ilustracji wykorzystuję papier z innego bloku niż w kolorze białym. Tutaj mam akurat taki brązowawy, trochę też grubszy. I tak jak zawsze, jeśli chcecie wiedzieć, jakie dokładnie przybory używałam w tym odcinku, no to wszystko macie na dole w opisie. Wzięłam sobie kredkę wymazywalną z Prismacolor, ale tutaj oczywiście można to rysować normalnie, zwykłym ołówkiem. Ja akurat lubię jej używać, <laughs> dlatego ją używam. Może być to zamiennik właśnie ołówka. I robię szkic, gdzie przedstawiam gałąź, taką, która jakby wisi od boku. No dobra, może nie wisi, <laughs> ale jest i odchodzi od jednego boku. Taki w sumie zbliżony kadr gałęzi. I z tej gałęzi wiszą różnego rodzaju bombki, różnej wielkości, różnych kształtów i zobaczycie, że również <laughs> różnych kolorów. A kiedy już miałam gotowy szkic, przeszłam do rysowania, poprawiania tego cienkopisem. Wybrałam sobie kolor czarny, tak żeby ładnie wyróżniał się na tle tego jasno-brązowego koloru. A dlaczego wybrałam kartkę nie w białym kolorze, to zobaczycie już pod sam koniec. Specjalnie właśnie to zrobiłam, bo będzie coś naprawdę bardzo widoczne. Tę pierwszą propozycję koloruję markerami na bazie alkoholu. Trzeba pamiętać przy tym, jeżeli mamy jakiś inny kolor kartki, że kolory, które mają markery, nie zawsze będą odpowiadać temu, jak wyglądają na białej kartce. Więc najlepiej jest w sumie wybierać takie trochę ciemniejsze, bo inne się wymieszają z tym brązowawym kolorem. Na przykład kiedy nakładamy jaśniejszy kolor na samym początku, może on wyglądać naprawdę mokro i w ogóle nie będzie widać tego koloru, ale kiedy będzie wysychał, automatycznie ten kolor będzie się wybijał. Także musimy pamiętać, że nie będzie on aż tak bardzo nasycony jak na białej kartce.
Bombki pokolorowałam każdą na inny kolor, ale można tutaj zrobić je monochromatycznie, w takim samym kolorze. No i uwaga, ta najważniejsza część, czyli biały pisak. Możemy tutaj użyć korektora, może być też jakaś kredka, pastela. Naprawdę, wydaje mi się, że każdy biały przybór, którego <laughs> widać na kartce. No i właśnie on doda nam takiego klimatu świątecznego, zimowego. Ośnieżam po prostu tę gałąź od góry, również bombki, nakładam go tak, żeby wyglądał jak najbardziej naturalnie. Dodaję także kropki dookoła gałęzi na całą przestrzeń i tak prezentuje się skończona pierwsza ilustracja. Drugi pomysł wyrysowuję na kartce do akwareli, czyli musimy sobie wybrać trochę grubszą, no chyba że używacie jakichś innych przyborów, nie takich jak ja w dzisiejszym odcinku, no to po prostu dobieracie sobie kartkę odpowiednio do przyborów. Ja natomiast wybrałam sobie taką lekko strukturowaną, nie aż taką gładką i w gramaturze jakiej chyba dwieście pięćdziesiąt. Zresztą tak jak Wam mówiłam w przypadku pierwszej ilustracji, że wszystko będzie na dole w opisie. No i znowu wzięłam kredkę wymazywalną Prismacolor COL-ERASE i rysuję nią szkic przedstawiający prezent. Prezent, który trzyma jakaś osoba w dłoniach, w rękawiczkach. Prezent może być naprawdę różnego kształtu, <laughs> może mieć sporo różnych szczegółów i inaczej wyglądać. Ja zdecydowałam się na taką kompozycję, bo jest ona, no tak jak Wam mówiłam wcześniej, też zimowa, świąteczna. Szczególnie to widać przy tym takim grubszym swetrze, rękawiczkach. Dookoła wyrysowałam również różnej wielkości gwiazdki i jeszcze na sam koniec, kiedy będziemy już malować, dodam trochę takiego prostego tła, co ożywi nam automatycznie ilustrację. A, no i w sumie <laughs> używałam również czarnego cienkopisu. Można też tutaj zrobić jakimś innym, nie wiem, fioletowym, zielonym, turkusowym też będzie ładnie wyglądać. No i właśnie wszystko obrysowałam, no i używam farb akwarelowych do wykończenia <laughs> ilustracji. I wybrałam kolory, które kojarzą mi się głównie z zimą i dodałam też y, takiego czerwonego akcentu. Większość będzie pomalowana na taki turkusowy, błękitny, zielony, żeby było takie odczucie mrozu dookoła, a ten prezent jest właśnie w ciepłym odcieniu. Dodatkowo też, żeby prezent nie był sam czerwony, dołożyłam również na rękawy takiego odcienia różowo-czerwonego, żeby też pasował. I w tym momencie zaczynam malować tym turkusem, <laughs> tym takim mroźnym kolorem, wszystko, co mi zostało. No i tak jak Wam wspominałam, na tło również dodaję taki mocniejszy, ciemniejszy odcień tego naszego mrozu i on będzie tak, taką plamą w kształcie jakby magicznym, że jest dymek nierównomierny, no i też się tak rozprasza wokół. Można oczywiście zostawić to bez tła, powycinać, nakleić na kartkę, ale wydaje mi się, że z takim tłem od razu robi się jakoś właśnie, tak jak mówiłam, magiczniej. No i ten prezent też bardziej wybija się na tle. A no i jeszcze nie wspomniałam Wam o gwiazdkach, no ja pomalowałam, tak jak widzieliście, na żółto, żeby również odznaczały się na tle niebieskim. Nadeszła pora na trzecią ilustrację i tutaj również używam tego samego papieru, którego używałam poprzednio, bo będę znowu malować to akwarelami i tym razem pomyślałam, że narysuję taki wieniec, który wiesza się na drzwiach, bo naprawdę można tutaj zrobić sporo różnych kombinacji i znowu szkicuję to tę, tą samą kredką, którą używałam wcześniej. Wyrysowuję sobie ogólny kształt na samym środku, tutaj też za, w zależności od tego, jakiego, jakiej wielkości chcemy ten wieniec, jakiej grubości, takie koła wyrysowujemy. Z tyłu również zawrę drzwi, które dadzą nam dodatkowego postrzegania tej ilustracji. Że tak powiem, będzie po prostu widać, że ten wieniec wisi na drzwiach. I znowu tym samym cienkopisem, którego używałam we wcześniejszych rysunkach, poprawiam mój wcześniejszy szkic i tak jak widzicie, dodałam tutaj takie elementy jak pomarańcze, laski cukrowe, jakieś tam gwiazdeczki, trochę jemioły, no i oczywiście nie mogło zabraknąć również kokardy na samym dole, no i też mam takie małe laseczki cynamonowe gdzieniegdzie. No dobra, <laughs> nie, nie gdzieniegdzie, ale w dwóch miejscach. To myślę, że wystarczy. I tutaj można polecieć naprawdę jak się chce, jakie elementy dodać, można zrobić bombki, można naprawdę sporo tego narysować. Może być gęsto, ale również nie. <laughs> No, moje tłumaczenie jest naprawdę genialne.
I tak jak mogliście zauważyć, drzwi zrobiłam w ten sposób, że wyrysowałam pionowe linie, trochę się opierając na linijce, żeby nie było zbyt krzywo. I dołożyłam takimi mega cienkimi liniami teksturę, jakby to było drewno. No i wszystko zaczynam malować. Zaczęłam właśnie od tych drzwi, które są w bardzo podobnym odcieniu do poprzedniego, jednak bardziej błękitne, do poprzedniego tego rysunku, który Wam pokazywałam wcześniej. A sam wieniec zrobiłam oczywiście w kolorze takim zielonym, trochę bardziej zimnym. Głównie opieram się tutaj na takich barwach jak zielony, czerwony i pomarańczowy. Wydaje mi się, że fajnie tutaj też by wyglądało takie standardowe brązowe drewno, dodałoby jeszcze takiego cieplejszego klimatu, jednakże ja chciałam zrobić bardziej mroźne. No wszystko zależy od Was, jakie kolory wykorzystacie, taki będzie efekt tej ilustracji. Na koniec dodaję też białego pisaka, szczególnie na te laski cukrowe, żeby odbijało się trochę od nich światło. I już ostatni pomysł na dzisiaj, tym razem rysuję to w <laughs> szkicowniku, jak możecie zauważyć. Dawno nie używałam tego szkicownika i stwierdziłam, że dzisiaj jest naprawdę <laughs> fajna okazja, bo tym razem wracamy do markerów na bazie alkoholu i jest to specjalny szkicownik do markerów właśnie na bazie alkoholu, który też pokazywałam Wam na jednym z filmów. I tym razem rysuję, szkicuję bombkę, w której będzie jakby zamknięty elf. Bombkę można narysować różnego kształtu. Ja zdecydowałam się na taką standardową, okrągłą i dorysowałam również to, do czego jest zaczepiona, żeby była taka wisząca. Jest to bardzo, bardzo prosta ilustracja, ale można ją zrobić na wiele sposobów. Zresztą tak jak wszystko, co Wam dzisiaj pokazuję. I na samym środku staram się zrobić taką trochę większą głowę, a kiedy schodzimy już do tułowia, będzie po prostu się zmniejszało, dlatego że bombka daje nam taką iluzję wykrzywienia. Nie jest wszystko idealnie proste, a takie obłe i wydaje mi się, czym bardziej będzie zakrzywiona ta przestrzeń w bombce, tym bardziej realistycznie będzie to wyglądać. Nie będę tutaj robić jakichś mega odbłysków i właśnie iść w tę stronę realistyczną, tylko bardziej ilustracyjną, komiksową i dlatego też dzisiaj do tego pomysłu używam markerów na bazie alkoholu i nimi wszystko koloruję.
A, no właśnie, <laughs> jeszcze obrysowałam tym czarnym cienkopisem, którego używałam wcześniej. Wszystko dzisiaj <laughs> obrysowuję czarnym cienkopisem, ale można to robić bez obrysu, można użyć innego koloru, można także użyć kredki. Naprawdę wszystko, czego dusza zapragnie. I w bombce starałam się zawrzeć jak najwięcej koloru zielonego, bo takie skrzaty, elfy kojarzą mi się właśnie z tym kolorem. Również zrobiłam scenerię zimową. Na sam koniec dodam również białego żelopisu, który będzie mi tutaj robił <laughs> płatki śniegu i na samym środku będę robić je większe, a schodząc w górę i w dół będą one się zmniejszały. Wiecie, ciągle ta iluzja. I również dlatego postanowiłam zrobić te krzaczki z prawej i z lewej strony, żeby było widać, że są takie bardziej zakrzywione. Tył pokolorowałam na ciemniejszy kolor, taki fioletowo-niebieski, żeby wybić postać z przodu, żeby była ona bardziej widoczna. Wszystko jest w takim prostym stylu i można zrobić też taki zestaw różnych zamkniętych postaci w bombkach. Fajnie by to wyglądało na kartkach świątecznych.
I w tym odcinku to już by było na tyle. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy któryś z tych pomysłów przypadł Wam do gustu, a jeżeli tak, to na jaki się zdecydujecie, a jeżeli któryś z nich wykorzystacie, to wstawcie jak zawsze na swojego Instagrama, oznaczając mnie na zdjęciu i ja z chęcią będę oglądać. No a my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej, więc do zobaczenia i pa!